Cześć! Dzisiaj do naprawy przetwornik DAC. Zapraszam.
I tried this, tried that, tried everything. Coming right back, right back. Won't you wait for me? I need you to stay right there.
Uszkodzenie, jakie jest tutaj zgłoszone, to po podłączeniu zasilania można zmieniać tutaj sobie ustawienia, wybierać sobie źródła. Natomiast gdy podłączymy przewód USB do gniazda i do komputera, niestety urządzenie się nie zgłasza, ale to tak totalnie się nie zgłasza, tak jakby kabel nie był podłączony. Podłączę zasilanie, pokażę Wam, że da się tam zmieniać. Włączone. Źródła można zmieniać. Tak wygląda problem. A zanim przejdę do naprawy, upewnij się, że subskrybujesz ten kanał, gdyż duża część widzów jeszcze tego nie robi, a regularnie ogląda filmy. A każda następna subskrypcja motywuje do nagrywania kolejnych odcinków. A jeżeli już to robisz, to zapraszam Cię na wspólną naprawę. Rozkręcam obudowę i sprawdzam, co się dzieje. Urządzenie jest dosyć nietypowo złożone. Trzeba było odkręcić wszystkie śrubki z tylnego panelu. I dopiero teraz, nawet nie mam jak Wam tego pokazać, ale tutaj w środku głęboko, o, nawet może tutaj trochę widać, są śruby, które jak odkręcimy, to dopiero ta górna pokrywa zejdzie. I jesteśmy w środku. Z informacji dodatkowych, jakie dostałem od właściciela tego urządzenia, to że ten regulator, który jest tutaj, grzeje się i też widzę od razu, że wygląda właśnie tak, jakby się grzał. Zrobię Wam przybliżenie. Zobaczcie, jak to wygląda. Dosłownie ten regulator aż jest odbarwiony. Problem może być taki, że albo on sam w sobie jest uszkodzony i uszkodził elementy dalej, lub może być taka sytuacja, że na jego wyjściu jest zaniżona rezystancja, czyli jest jakiś uszkodzony układ na linii zasilania tego regulatora. Podłączę zasilanie i sprawdzę na kamerze termowizyjnej, czy faktycznie ten regulator się grzeje. Włączę zasilanie i zobaczmy, co się wydarzy.
Tak. Rzeczywiście tutaj od razu jest 80 stopni. Wyłączę, żeby to się nie grzało. Zobaczcie, że chwila, moment, 100 stopni. To tak nie powinno wyglądać. Zobaczcie, że mamy zwarcie na wyjściu, a na wyjściu jest w porządku, nie ma zwarcia. Wylutuję ten regulator i zobaczymy, co dalej. Wylutowałem ten regulator lutownicą ze względu na to, że dookoła tutaj są elementy plastikowe oraz kondensatory. Nie chciałem tego po prostu grzać. Masa, wejście dla układu jest ok. Wyjście. No niestety mamy nadal zwarcie. Sprawdźmy sam układ, czy nie jest uszkodzony. I tak, tutaj mamy masę. Wejście zasilania nie ma zwarcia. Wyjście również nie ma zwarcia. Podlutuję się tutaj przewodami, podłączę zasilacz laboratoryjny i sprawdzimy na kamerze termowizyjnej, gdzie jest problem. Przewody już mam przylutowane. Podłączę zasilanie. Przełączę się na termowizję i zobaczymy, który układ jest uszkodzony. Włączam zasilanie i powoli będę podnosił napięcie. Ten regulator jest na 1,8 V, więc tej wartości nie możemy przekroczyć. Mam aktualnie pół volta i pół ampera od razu ciągnie układ, który się znajduje tutaj. Jak widzicie, jest jeden bardziej gorący punkt na tym układzie, co świadczy o jego uszkodzeniu. Ten układ właśnie świecił się na termowizji, a prawdopodobnie odpowiedzialny jest za komunikację USB. Ten układ to USB 3320C. Zamówię go, wymienię i zobaczymy, czy to pomoże. Nowe elementy już są. Układ USB oraz regulator. Zabieram się za jego wymianę. Tutaj obok jest już nowy układ, a tego muszę wylutować. Dodatkowo dookoła okleiłem taśmą kaptonową plastikowe elementy, żeby nie zostały uszkodzone.
Niestety podczas lutowania układu, jak mogliście zauważyć, pady lutownicze, które nie były używane, no, krótko mówiąc, odkleiły się od laminatu. Prawdopodobnie po prostu płytka już była za bardzo przegrzana. Ten układ też się przegrzewał, więc mogło tak się wydarzyć. Wszystko już ostygło, pora to podłączyć. USB, zasilanie. Słyszeliście ten dźwięk? Podłączyłem to do komputera. Zaraz zobaczę, czy to działa prawidłowo. Komputer wykrył to prawidłowo. Jeżeli mi się uda, to wkleję Wam tutaj okienko i podgląd z komputera. Podłączę teraz wyjście dźwięku i zobaczymy, czy faktycznie to działa. Podłączyłem jeden kanał. Teraz dźwięk gra analogowo, który jest podłączony do komputera. Włączam DAC-a i powinno się przełączyć. Przetestowałem to sobie i słuchajcie, wiecie co? Problem jest taki, że nie ma tutaj reakcji na podgłaśnianie. I tu są dwa tryby i tryb jest prawidłowy wybrany. I dodatkowo też nie ma w ogóle wyjścia dźwięku analogowego. Posiedziałem chwilę nad tym jeszcze i zauważyłem, że jest problem z jednym napięciem. Podłączę zasilacz i włączę urządzenie. I tak pokażę Wam, że napięcie jest za niskie. I tutaj mamy przetwornicę, która produkuje zasilanie dla tego układu. I zobaczcie, że mamy 0,8 V. Dla tego układu jest to za niskie napięcie, żeby mógł funkcjonować prawidłowo. I teraz są dwie opcje. Albo uszkodzona jest przetwornica, albo uszkodzony jest układ i on po prostu zaniża to napięcie przez to, że pobiera zbyt dużo prądu. Podłączyłem się zasilaczem laboratoryjnym pod linię zasilania tego układu.
Włączam zasilanie i przez chwilę jest dźwięk, natomiast albo się wycisza, albo jest pisk. Mam nadzieję, że zaraz to usłyszycie. O, właśnie w ten sposób. Przez chwilę jest dźwięk i pojawia się pisk. Prawdopodobnie trzeba będzie wymienić te kondensatory. Byłem zbyt ciekawy i po prostu zamiast kondensatorów SMD wlutowałem zwykłe THT. Jeżeli to po prostu będzie działało, zamówię tak, jak to powinno być. No i oczywiście wymienię na wersję SMT. Podłączmy wszystko i zobaczmy, czy będzie działało. Włączam teraz muzykę. Powinno być ją słychać. No i uwaga, włączam zasilanie. I czy to... Słyszycie to? Działa. Reguluje się. Jestem w stanie przyciszyć. Nie ma już tego denerwującego dźwięku. Tak więc winą tutaj były kondensatory. Zamówię kondensatory i widzimy się już na ich wymianie. Kondensatory są już u mnie, zabieram się za ich wymianę. I tak jak wymieniłem tego jednego, muszę wymienić resztę. Kondensatory wymienione, wszystko podłączone, sprawdźmy, czy nadal działa. Muzyka analogowa jest podłączona do komputera. Włączam urządzenie.
Wszystko działa prawidłowo. Poza kadrem oczywiście już przetestuję dokładnie. Jakby ktoś potrzebował, przy montażu tej obudowy wkręcamy te trzy śrubki i bez problemu wtedy możemy to wszystko zamknąć i dokręcić śruby. I teraz wystarczy trafić i dokręcić. Urządzenie już mam poskręcane. Wszystkie śrubki na swoim miejscu. Jak widzieliście, było trochę roboty z naprawą tego urządzenia. Uszkodzony układ USB, uszkodzony regulator oraz cała garść kondensatorów. Oczywiście nie są to wszystkie kondensatory, które wymieniłem. Jeżeli film Wam się podobał, zostawcie łapkę w górę, subskrypcja mile widziana, zapraszam do komentowania oraz pod filmem macie możliwość wesprzeć kanał w rozwoju przez YouTube'a, jak i przez symboliczną kawę. A w tym odcinku to tyle, trzymajcie się, cześć!